Małopolska stała się stolicą światowego piękna. Przez 3 dni w Nowym Sączu trwały wybory najpiękniejszych kobiet i mężczyzn. To wielkie wyróżnienie dla województwa, które było partnerem głównym wydarzenia, mówił marszałek Witold Kozłowski.
Ekwiwalent promocyjny takiego wydarzenia dla nas jest bardzo duży, bo transmisja bezpośrednia to blisko 100 krajów. Kilkadziesiąt krajów wykupuje sygnał telewizyjny, więc łatwo sobie wyobrazić, dokąd Małopolska w tym wymiarze promocyjnym trafia.
Małopolska trafiła naprawdę daleko. Kandydatki reprezentowały 69 krajów. Najpiękniejszą kobietą okazała się przedstawicielka południowej Afryki. Zwyciężczyni nie kryła wzruszenia.
I think I'm just at a loss for words. I think maybe after tomorrow I'll have words to actually say. I'm very excited though, and I'm very, very grateful.
Kolejne dni to kolejne wyzwania dla jury. Radna województwa małopolskiego Jadwiga Wójtowicz podkreślała, że konkurencja wśród misterów jest ogromna.
Panowie są naprawdę przystojni, pewni siebie, wspaniale zbudowani, pięknie ubrani. No i cóż, możemy sobie tylko życzyć, żeby to piękno zewnętrzne, które dzisiaj od nich bije, było tym pięknem, które przenosi się z wnętrza.
Polskę reprezentował Jakub Kowalewski, który zdradził nam, czy trudno jest wygrać konkurs o takiej randze.
Trzeba być takim człowiekiem bardzo pozytywnym, otwartym do ludzi, że nie tylko wygląd ma znaczenie w tych konkursach. Generalnie tak się przyjęło, że to są to konkursy piękności, ale myślę, że są też takie cechy charakteru, które muszą jakby zagrać razem z tym wyglądem, żeby tym misterem zostać.
Tytuł mistera Supranational zdobył Luis Galvez Blanco z Kuby, ale to nie był koniec Festiwalu Piękna. W ostatni dzień rywalizowały Polki. Radny województwa małopolskiego Grzegorz Biedroń trzymał kciuki za Małopolanki i kandydatki z okolic Nowego Sącza.
Ja wychowałem się w pobliżu Nowego Sącza i zawsze uważałem, że w Sączu są piękne dziewczyny i piękne kobiety. Trzymam kciuki.
Koronę Miss Polski wywalczyła Aleksandra Klepaczka z Łodzi. Jak podkreślała, ostatnie 2 tygodnie w Krynicy Zdroju były dla niej czasem wytężonej pracy.
Ostatnie 2 tygodnie spędziliśmy w Krynicy Zdrój, w naszym hotelu, gdzie wszystkie finalistki miały zgrupowanie. Bardzo intensywnie przygotowywaliśmy się, żeby ten wieczór wypadł jak najlepiej. Mamy nadzieję, że zrobiłyśmy dobre show dla Państwa wszystkich.
Miss Polski widzów Polsatu została reprezentantka Małopolski, a dokładnie Krakowa, Patrycja Krzywoń.
Jest mi niezmiernie miło, że dostałam takie wyróżnienie i szansę, aby być w finale Miss Polski. Bardzo chciałabym promować region, ponieważ uważam, że Małopolska jest pięknym miejscem i jest na pewno warta odwiedzenia. Przez cały czas zgrupowania pokazywałyśmy dużo pięknych miejsc w Małopolsce i myślę, że będę robić to dalej.
Jestem dumny z tego, że Nowy Sącz stał się stolicą piękna przez 3 dni, podkreślał Ludomir Handzel, prezydent Nowego Sącza.
Sądecczyzna ma dużą moc, dużo energii, jest pełna gościnności i otwartości. Mam nadzieję, że spotkamy się również za rok.
Dodajmy, że uczestnikom dopingowali nie tylko telewidzowie. Amfiteatr w Nowym Sączu przez 3 dni zgromadził kilka tysięcy widzów, a piękno Małopolski poznawał cały świat.